Nadciśnienie tętnicze jest chorobą cywilizacyjną, czyli taką, która występuje w krajach i społeczeństwach wysoko rozwiniętych. Choroba jest o tyle podstępna, że przez dłuższy czas może nie dawać żadnych niepokojących objawów, przez co rozwija się po cichu i pozostaje nieleczona. Ponad 30% Polaków ma nadciśnienie, a połowa nie wie, że ma. To wynikałoby z tego, że wszyscy powinniśmy kontrolować ciśnienie.
Dokładnie tak jest. Generalnie wszystkie osoby dorosłe, tak powiedzmy powyżej 30 roku życia, powinny sobie to ciśnienie tętnicze regularnie kontrolować. Oczywiście z odpowiednią częstotliwością osoby zdrowe, które traktują pomiar ciśnienia jako swego rodzaju profilaktykę, myślę, że wystarczyłoby to w zupełności raz na miesiąc. Natomiast zupełnie inna sytuacja ma miejsce, jeżeli ktoś przyjmuje leki na nadciśnienie lub jest po jakichś incydentach <clears throat> sercowych, wtedy ta kontrola optymalnie nawet byłaby codziennie albo nawet i dwa razy dziennie.
Przyjęło się, że nadciśnienie nie boli, ale mimo wszystko jakieś objawy powinny zwrócić naszą uwagę, że coś się dzieje.
Nadciśnienie jest taką dosyć podstępną chorobą i generalnie rozpoznajemy je głównie na podstawie pomiarów ciśnienia. Natomiast objawy pojawiają się w późniejszej fazie i zwykle to ciśnienie jest już wtedy bardzo wysokie. Takim najczęściej spotykanym objawem są bóle głowy, które występują u ponad 50% osób z podwyższonym ciśnieniem. No i inne objawy, które można powiedzieć są takie dosyć mało charakterystyczne, czyli męczenie się, duszność w czasie wysiłku, uczucie jakiegoś takiego osłabienia, pulsowania, zupełnie takie powiedzmy mało charakterystyczne.
To jak to ciśnienie mierzyć? Na siedząco, na stojąco, leżąc, rano, wieczorem?
Pomiar powinien być wykonany w pozycji siedzącej. Standardy Polskiego Towarzystwa Nadciśnienia Tętniczego, na których bazujemy i stanowią dla nas taki, można powiedzieć, punkt odniesienia, zalecają, żeby pomiar był wykonany w spoczynku, czyli po przerwie w wysiłku czy w pracy, czy w ogóle w czynności, tak przynajmniej kilka minut, optymalnie 10, w pozycji siedzącej za pomocą aparatu, który posiada rekomendacje tego towarzystwa.
No właśnie, mierzyć możemy różnymi sprzętami. Taki rtęciowy ze stetoskopem wymaga raczej umiejętności. Czy takie apteczne sprzęty będą dobre? Automatyczne.
Myślę, że aparat automatyczny dobrej klasy jest zupełnie wiarygodny.
Można na stronie Polskiego Towarzystwa Nadciśnienia Tętniczego znaleźć listę rekomendowanych aparatów, które posiadają atesty i które pomiar za pomocą nich wykonywany jest wiarygodny.
Pojawiały się takie wynalazki jak smartwatche, które tam kontrolują pracę i serca, mierzą puls na ciśnienie, także można temu dać wiarę?
Myślę, że smartwatch może być przydatny do monitorowania pulsu przede wszystkim. Natomiast pomiar ciśnienia za pomocą smartfonu jest bardzo mocno orientacyjny.
A wracając do tego nadciśnienia, jeżeli rodzice mieli nadciśnienie, duże prawdopodobieństwo jest, że też będziemy mieli nadciśnienie?
Nadciśnienie jest chorobą wieloetiologiczną, natomiast czynnik genetyczny na pewno ma tam spore znaczenie. W związku z tym, jeżeli wystąpił u rodziców, no to na pewno osoba taka, u których rodziców było nadciśnienie, ma zdecydowanie większą predyspozycję do tego. I po prostu powinno być to regularnie kontrolowane, żeby wychwycić ten moment, kiedy to ciśnienie zacznie przekraczać te wartości prawidłowe.
A bywa tak, że w gabinecie mamy syndrom fartucha białego, przychodzimy, to ciśnienie jest normalne, a w gabinecie jest wyższe. Możemy temu jakoś zaradzić?
Tak, jest to powszechne zjawisko spotykane bardzo często i kardiologia radzi sobie za pomocą badania holterowskiego, które polega na tym, że zakładamy rejestrator, który automatycznie mierzy ciśnienie w zaprogramowanych odstępach czasowych. Zwykle jest to co 15 minut w ciągu dnia i co 30 minut w ciągu nocy, co daje efektywną ilość pomiarów w ciągu doby, 50-60 i eliminuje ten efekt białego fartucha, bo w czasie pomiaru w gabinecie, no to jak gdyby to trwa parę minut. Natomiast tutaj mamy całą dobę, gdzie tego efektu pobytu w gabinecie nie ma.
A czym grozi nieleczone nadciśnienie?
Nieleczone nadciśnienie grozi bardzo wieloma powikłaniami i generalnie kiedyś uważało się, że to jest jak gdyby najgroźniejszym powikłaniem nadciśnienia jest zawał serca. W tej chwili niestety ten trend się troszkę odwrócił i takim głównym powikłaniem są udary mózgu, które <clears throat> mogą mieć charakter zarówno udarów krwotocznych, jak i też udarów niedokrwiennych i co jest jakoś, powiedzmy, jeszcze bardziej niepokojące w tym wszystkim, dotyczą one coraz młodych ludzi.
Jakie ciśnienie jest już niebezpieczne?
Generalnie każde ciśnienie przekraczające normy powinno być skontrolowane i skonsultowane z lekarzem. Takie wartości, które stanowią zagrożenie już jakimiś powikłaniami, są powyżej 180 na 100.
Warto wspomnieć, że nadciśnienie może mieć charakter pierwotny oraz wtórny, ale to już temat na kolejną wizytę u specjalisty kardiologa, na którą już teraz się rejestrujemy.
Jesień i zima to czas, gdy pogoda zazwyczaj nas nie rozpieszcza. Kiedy wracamy do domu po całym dniu pracy, nieraz zziębnięci i zmęczeni, chcemy jak najszybciej się rozgrzać. Przed nami długie jesienne wieczory. Możemy sobie oczywiście ten czas umilić. Kino, książka i herbata może jakaś rozgrzewająca, aromatyczna.
Tak, oczywiście są takie. Coraz więcej widzimy zapotrzebowanie teraz na herbaty jesienno-zimowe. Jest coraz chłodniej na dworzu, nasz organizm potrzebuje troszkę ogrzania od środka. Dlatego możemy śmiało wpadać do sklepów takich jak nasz i wybierać sobie spośród każdego gatunku, który jest dla nas przeznaczony. Tak jak już kiedyś wspominałam, każdy nasz organizm ma różne choroby i potrzebuje innego gatunku herbaty dla siebie. I także jesienno-zimowe smaki, czyli te korzenne, rozgrzewające, dostaniemy w każdym gatunku, jaki jest na świecie.
A co jest z bazą takiej herbaty? Czarna, czerwona?
No właśnie tak jak mówię, gatunek jest każdy. Dodatki są tylko różne. W sensie dodatki takie rozgrzewające. Imbir, kardamon, anyż, cynamon, pomarańcza. To są dodatki, które pomagają nam rozgrzać organizm od środka i jakoś przetrwać te jesienne, zimowe klimaty.
Jak taką herbatę zrobić? Nie wiem, gotujemy, czy tylko wrzątkiem zalewamy?
Są takie herbaty, takie jak czarne masala chai na przykład, którą musimy gotować. Wydobywa wtedy lepszy smak. Ale są takie herbaty jak zielone, rooibosy, których nie gotujemy, po prostu zalewamy odpowiednią wodą.
Jakbyśmy chcieli w domu taką herbatę przygotować, no tam miód i cytryna to podstawa, co jeszcze możemy dodać takiego?
Możemy dodać oczywiście to, co mamy pod ręką, czyli imbir.
Chrzan.
Imbir suszony nie, no z chrzanem bym raczej nie zalecała, ale imbir suszony, oprócz miodu, cytryny, pomarańcze z goździkami, kardamon, to co jest pod ręką.
No takie gotowe mieszanki, jakie tu masz, zalewamy, musimy je odcedzić, czy one mogą sobie tam pływać?
Nie, one mogą sobie pływać. Im dłużej pływają, tym są lepsze. Oczywiście nie zielone herbaty. Czarne herbaty czy owocowe parzymy do oporu, dopóki one dadzą nam najlepszy aromat.
A jakie proporcje na filiżankę taką umowną?
Na filiżankę zależy od gatunku oczywiście, ale jest to jedna łyżeczka.
A taka herbata poza rozgrzewaniem też na coś jeszcze działa, w czymś nam pomaga?
Oczywiście, że tak. Takie herbaty są bardzo dobre przy okresie przeziębieniowym, żeby wspomóc swoją odporność. Na przykład herbaty rooibosy są nie dość, że wyciszające, są także na nawilżanie gardła, więc w takich czasach, kiedy mamy dużo ogrzewania, suche powietrze bardzo dobrze się sprawi. Herbaty czarne natomiast pozwalają nam uniknąć infekcji, wirusów, więc też jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Herbaty owocowe dla dzieci, bardzo fajny zamiennik zamiast syropów na przykład.
Ale mówi się, że herbata czarna ma tyle samo kofeiny, czy za bardzo się nie pobudzimy pijąc ją wieczorem?
Oczywiście, że tak. Dlatego staramy się wybierać gatunki, które nas wyciszają wieczorami. Ale oczywiście nie na każdego herbata czarna działa pobudzająco. To zależy od organizmu, od tego, jak jest przyzwyczajony do kofeiny i do tego, jak na nas działa teina. Dokładnie teina jest w czarnej herbacie.
Biała herbata delikatna też występuje w formie jesienno-zimowej?
Oczywiście, że tak. Jest biała z goździkami, pomarańczą i różą. Białych herbat oczywiście nie zalecamy wieczorami, dlatego że jest z naturalną kofeiną, to jest herbata z kwiatów i to już będzie przesada pić ją wieczorem, bo nas nie wyciszy, nie uspokoi, nie zrelaksuje, tylko pobudzi do działania.
A robiąc w domu taką herbatkę, to musimy pamiętać też temperatura, no bo miód jakby traci swoje właściwości powyżej 40 stopni.
Oczywiście, że tak. Zawsze dodając cytryny, pomarańczy czy miodu, musimy wiedzieć, że musimy wyciągnąć wszystkie liście susz, to co mamy w kubku, w dzbanku. Dopiero później przy ostudzeniu dodać to wszystko, tak? Żeby nie potracić swoich wartości.
Taki cynamon czy imbir może być sproszkowany, czy to już inaczej działa zupełnie?
Jeżeli nie mamy kory, czy nie mamy w całości, to oczywiście, że może być w ostateczności, ale staramy się unikać takich rzeczy i kupywać w całości.
W sezonie jesienno-zimowym dobra herbata rozgrzewająca to podstawa. Pomaga znieść chłodne dni i wieczora, chroni przed przeziębieniem. Warto więc eksperymentować i samodzielnie skomponować napój na bazie ulubionych herbat. Volkswagen Arteon wygląda doskonale. To jeden z najbardziej pociągających i najbardziej dynamicznie wyglądających samochodów w ofercie Volkswagena. Już przed liftem robił ciekawe wrażenie, a teraz jest jeszcze lepiej. Dostępny jest jako limuzyna oraz wersja kombi pod tytułem Shooting Brake. A mówiąc dostępny, mam na myśli to, że jest dostępny, co dla szukających aut może być ciekawą wskazówką. Volkswagen Arteon zadebiutował na rynku w 2017 roku jako następca modelu CC. Pod koniec 2020 pokazano model po liftingu. Arteon ma już 4 lata rynkowego doświadczenia. Czas biegnie nieubłaganie. Mimo tego to wciąż jeden z najodważniej narysowanych modeli z Wolfsburga. Co ważne, nie oznacza to kontrowersji, wręcz przeciwnie, samochód prezentuje się elegancko i dynamicznie zarazem. Żaden z elementów nie wydaje się wkomponowany na siłę, dlatego możemy mówić o naprawdę spójnej i bardzo atrakcyjnej całości. Nowy Volkswagen Arteon to kosmetyczne niejako zmiany wizualne i duże pod nadwoziem. Arteon to teraz rodzina modelowa, która składa się z dwóch członków klasycznego Arteona, który teraz dla odróżnienia nosi nazwę Fastback i wersji Shooting Brake, czyli sportowego kombi. Ponadto każdy jest oferowany w wersji benzynowej, wysokoprężnej, hybrydowej oraz sportowej R. Z wersją kombi spotkaliśmy się na początku roku, teraz pora na odświeżoną limuzynę. Volkswagen Arteon po liftingu otrzymał kilka zmian stylistycznych, w tym przemodelowane zderzaki z większymi wlotami powietrza z przodu, reflektory z paskiem LEDowym przechodzącym prawie przez całą szerokość nadwozia, dodatkowe chromowane elementy, nowe tylne światła, tylny dyfuzor oraz bardziej sportowe końcówki układu wydechowego. Nowe są również wzory felg i kolory. Arteon w nowej odsłonie na drodze prezentuje się znakomicie. Według Volkswagena stylistyka Arteona nie naśladuje żadnych wzorów ani nie podąża za żadnymi trendami. Design tego auta wyróżnia się w masie innych samochodów od samego początku. Teraz ten model nabrał jeszcze większego wyrazu.
Niezależnie od wersji Arteon ma oczywiście drzwi bez ramek wokół szyb, co dodatkowo dodaje mu charakteru. Zmiany stylistyczne są niewielkie, acz łatwo zauważalne, szczególnie jeśli postawi się obok wcześniejszego Arteona. Rzuca się w oczy nowy wzór tylnych lamp, które są bardziej wyraziste i teraz to one nadają ton tylnej części nadwozia. Volkswagen Arteon mierzy 4,87 m długości, 1,87 m szerokości, 1,45 m wysokości, a jego rozstaw osi to aż 283 cm. Bazowa pojemność bagażnika to 575 litrów, a maksymalnie można ją powiększyć do 1557. Gruntownie zmodernizowano deskę rozdzielczą, choć zachowano ten sam układ konkretnych obszarów. Nowe jest koło kierownicy, zestaw wskaźników, system multimedialny, a z centralnej części kokpitu zniknął zegarek analogowy. Kratki wentylacyjne też są zmienione, a całokształt zdecydowanie odróżnia się od Passata, zresztą jak wcześniej. Arteon zarówno przed, jak i po lifcie oferuje także naprawdę dobrą jakość wykończenia i spasowania. Jakość elementów z tworzywa sztucznego jest naprawdę wysoka. Nowe systemy multimedialne mają ekrany o przekątnej od 8 do ponad 9 cali do wyboru. Nowe jest sterowanie głosowe, łączność ze smartfonami jest bezprzewodowa, oczywiście całe auto lepiej jest skomunikowane ze światem zewnętrznym przez internet. Również system nagłośnienia przeszedł zmiany. Lekko przeprojektowano konsolę środkową, natomiast przed oczami kierowcy zainstalowano cyfrowy zestaw wskaźników o rozmiarze ponad 10 cali. Ponadto układ można sparować z systemami Android Auto oraz Apple CarPlay. Kierownica nie ma już przycisków, a panele dotykowe. Kierownica jest teraz pojemnościowa. Pod tym nieco tajemniczym zwrotem kryje się następująca cecha. Nie trzeba nią ruszać, by systemy bezpieczeństwa wiedziały, że trzymamy ręce na kole. Czujniki wykryją dotyk. Warto zwrócić uwagę, że to właśnie Arteon otrzymał jako pierwszy nowy zestaw multimedialny bez pokrętła głośności. Ta część w odświeżonej wersji nie różni się z wyglądu, ale panel klimatyzacji jest już nowy, także dotykowy. Ekranem i funkcjami można sterować także gestem dłoni. Jest oczywiście do dyspozycji ładowarka indukcyjna w schowku przed lewarkiem. W podłokietniku znajdują się dwa gniazda USB typu C. Najistotniejszą przewagą Arteona nad konkurencją jest przestrzeń nad głowami pasażerów siedzących z tyłu. Zdecydowanie poprawił się komfort podróżowania w cztery naprawdę rosłe osoby. Świetnie to też koreluje z przestrzenią na kolana, której w Arteonie jest naprawdę dużo. Ponad 30 cm luzu to więcej niż w autach segmentu premium. Fotele w Arteonie są bardzo wygodne i ergonomiczne, z dużym zakresem regulacji. Naprawdę pokonywanie długiej trasy tym samochodem jest bardzo komfortowe, także z tego względu, że Arteon jest świetnie wygłuszony i do uszu pasażerów dociera naprawdę mało hałasu.
Prezentowanego Arteona napędza dwulitrowy benzynowy silnik TSI o mocy 190 koni mechanicznych. Według danych katalogowych auto rozpędza się w 7,7 sekundy do setki, a prędkość maksymalna to 237 km na godzinę. Silnik oferuje duży zakres użytecznych obrotów i nie można narzekać na brak mocy w jakimś zakresie. Skrzynia biegowa dwusprzęgłowa 7-stopniowa DSG działa bardzo dobrze, sprawnie i szybko zmienia przełożenia i zwykle nie ociąga się z redukcją po użyciu funkcji kickdown. Arteon w zakrętach prowadzi się bardzo pewnie i precyzyjnie, to zasługa stosunkowo niskiego nadwozia, szeroko rozstawionych kół i sprężystego zawieszenia. Arteon pozostaje oryginalny także w kwestii prowadzenia. Większy o prawie 5 cm rozstaw osi oraz bardziej komfortowa charakterystyka zawieszenia wyraźnie odróżnia go od Passata i czyni wręcz wzorowym autem na długie trasy. Progresywny układ kierowniczy pozwala dobrze czuć, co aktualnie dzieje się z kołami. Już pierwszy Arteon wyposażony był dosłownie po sufit w nowe technologie, pełny i wszechstronny front assist, asystent martwego pola, układ ostrzegający o ruchu poprzecznym i w razie zagrożenia hamujący, pełny i komfortowy asystent pasa ruchu, a także system awaryjnego zatrzymania wraz ze zmianą pasa ruchu na najbardziej skrajny i w pełni adaptacyjne reflektory matrycowe. O takich oczywistościach jak monitorowanie koncentracji kierowcy czy systemie rozpoznawania znaków drogowych nawet nie wspominam. Dla komfortu asystent jazdy w korku, pełna półautonomiczna jazda drogami wielopasmowymi, układ półautomatycznego parkowania, system kamer 360 stopni. Nowością w Arteonie system Travel Assist, umożliwiający częściowo autonomiczną jazdę do prędkości aż 210 km na godzinę. Jego elementem jest proaktywny tempomat ACC z wyprzedzeniem regulujący prędkość jazdy. Dostosowuje on prędkość do wskazań znaków ograniczenia, zmniejsza ją w terenie zabudowanym, na zakrętach, na rondach i skrzyżowaniach odpowiednio dopasowując do sytuacji na drodze. W ramach tego systemu działają też funkcje Lane Assist, dzięki której samochód jest utrzymywany na środku wyznaczonego pasa ruchu oraz system awaryjnego hamowania Front Assist z funkcją rozpoznawania obecności pieszych i rowerzystów na jezdni. Nowy Arteon jest taki jak poprzedni, bardzo dobry, tyle że jeszcze lepszy. To atrakcyjnie stylizowana propozycja z logiem Volkswagena, której naprawdę trudno cokolwiek zarzucić. Bardzo dobrze się prowadzi, ma szeroką paletę dynamicznych i oszczędnych silników, świetnie sprawdza się na długich trasach i ma mnóstwo miejsca w środku. Zmiany są niewielkie, bo i przed liftem auto to było technicznie bardzo zaawansowane.
Na koniec powtórzę się, Volkswagen Arteon jest pociągający, dynamiczny, z mnóstwem miejsca w środku, z zaawansowanymi technologiami, także w wersji hybrydowej, no i jako limuzyna oraz kombi.
Dzisiaj to już wszystko, co przygotowałem. Życzę dużo zdrowia, jak zwykle szerokiej, bezpiecznej drogi. Do zobaczenia.